No powiem ci, że jedna trzecia, jak to wypijesz, pójdzie. Twoje zdrowie, Marek. <grym> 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 Ale... <grym> to jest... ją nie dają żyć, biznesplan rozpiszy mu śnież. Ludzie jak Henryk wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. w cię na ziemię za plecami, chcę cię widzieć w trumnie Dlatego z tyłu, tak okrutny, śnił mi się pierdolony kosmos. Siema, jestem Marek. Po sobotnim spotkaniu z kamerzystą przy połówce przyszedł czas na poniedziałkowe spotkanie z Kruszwilem przy whisky. Gotowałem sobie whisky Jack Daniels. Jesteś pewny, że chcesz to robić? Jestem pewny, ponieważ whisky inaczej działa niż wódka, tylko jestem przekonany. Ja póki co jestem w troszeczkę lepszej sytuacji, aczkolwiek jestem lżejszy od kamerzysty i może mi po prostu bardziej to się na główkę, aczkolwiek whisky jest lepsze. No jest zdecydowanie wódka lepsza. jest. Ohydna. Ja się pożegnałem. No tak, dlatego no nie ja, bo, ja w ogóle przepraszam Was za, za ostatnią sytuację, która zaistniała i że już nie byłem kontaktowy. No ale chyba się z nimi nie pożegnałem, nie? Ja już nie pamiętam. Ale dzisiaj, oprócz samego picia, zrobimy dużo, ale to dużo więcej. Usiłuję cokolwiek zrobić sensownego pod wpływem alkoholu. No nie, nie, no wiem. musisz zdawać relacje, Marek, to tak, będzie najrozsądniej. Tak jak ja to zrobiłem. No dokładnie, ale Tra... oprócz tego będzie. Na samym końcu spróbuję po prostu coś zrobić. Nie wiem, spróbuję coś zrobić na komputerze, spróbuję pisać na telefonie spróbuję, nie wiem, przejechać się na hulajnodze no cokolwiek spróbuję zrobić, żeby po prostu pokazać wam jak to wygląda po wypiciu takiej ilości alkoholu, żeby to nie był po prostu taki test jak test kamerzysty. Że, ale mój test był go dobry. go mój, mój test był dobry. No twój test był dobry, ale mój będzie jeszcze lepszy. Bo ty byłeś już chyba pijany jak zaczynałeś. Nie, Czy po znałeś? prostu nic nie jadłem. A ja coś jadłem? Nie jadłem. jadłem. W którym momencie cię poskłada? Też mnie to ciekawi. To no, co, lejesz, No cóż, tak? Y, moje założenie jest takie, żeby wypić to w jak najkrótszym czasie. Ale czy się to uda? Nie wiem. I muszę tutaj zaznaczyć, że ostatni raz alkohol miałem w ustach jakoś rok temu. Chyba, że w międzyczasie był po prostu jakiś film, gdzie, nie wiem, trzeba było jakieś piwo popić czy coś. Ale ostatnio pamiętam, że rok temu taką większą ilość alkoholu spożyłem. Tak to jestem po prostu jakby abstynentem. To co? I zaczynamy. Ja się przygotuję mentalnie. Butelka jest otwarta. No bo cóż. Może nie przygotuj się mentalnie, tylko się po prostu napi. Od razu. Powiedz kiedy kończyć. No jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze? Nie, jeszcze no sobie takiego mocnego. No i dawaj No to. ta kanka to jest naprawdę ostra szmata. Dobra, wasze zdrowie, kochani. Dasz rady? Moje też. Uf, Wodą, Marku. Obrzydliwy spak. Nie zmilnotujesz? Ale gorąco. Aż tu mi zajechało to młyski. Czuję ją. No, jeżeli chodzi o zapach łyski, to jest naprawdę masakra. Potrzebowałbym jednak czegoś innego do popicia, bo. No, tak sądziłem. Woda służy jednak do delektowania łyski, a nie do zapijania tego ostrego smaku. Aż mi włosy dęba wszystkie stanęły. Dziękuję. Albo i nie, dziękuję. Nie wiem. Dobra, Marek. Ach. Wal Od razu lepiej po wypiciu. Co to jest? Nie wiem. Timbark chyba. Albo jakiś inny sok. Wątpię. Smakuje całkiem dobrze. Dobra. Dasz radę. Przechyl. <grymne> <grymne> Ma Marek alkoholik. To ci... będzie jednak. Takie proste, jak mi się wydawało. Oczywiście nie zachęcamy w żadnym stopniu do powielania tego typu zachowań. Marek robi to na własną odpowiedzialność, z własnym rozumem. Wiemy, co chcemy zrobić, wiemy jaki efekt chcemy osiągnąć. Jest tutaj osoba, która będzie się w razie czego Markiem zajmować. Jest też... Nawet trzy osoby. Nawet trzy osoby. Jest też pomoc medyczna, która w razie czego Markowi po prostu pomoże. Tak, specjalnie ścianę ziomeczka, który jest tym ratownikiem medycznym, żeby nie było... Mało. Także co, czekamy 15 minut od teraz, bo wypiłeś pierwszego szota i zobaczymy. Myślałem, jak że znam radę to pić jedno po drugim, ale jednak się chyba przeliczyłem. 15 minut, Mareczku. 15. Minut. Dobra, przed chwilą słuchaliśmy disco polo. Marek, jak się czujesz? Przez Luz! Twe oczy, twoje oczy zielone. Oszalałem, gwiazdy chyba twym oczom oddałem. Cały bla. Oh. To jednak wodą to popijasz czy co? Czy ci przynieś ten sok? Jakbyś mógł? We, weź ja y, przynieś soku miłości, ci... No dobra, vale. mm, Jeszcze ciężko bez soku wchodzi Ale wchodzi W każdym razie No Czekam na sok Już Po wypiciu takiej ilości Już delikatnie się podpiłem. Jeszcze są co słychać i widać chyba Tak? No tak Więc po Czekamy na sok Pokolnie ja po sok sam pójdę Mam już sok i po wypiciu takiego soku, mogę czasnąć resztę. Nie wiem, jakim cudem ty wypiłeś wczoraj pół litra. No, takie, takie założenie, że masz wypić pół litra. To co dopijesz na części. No nie jestem przyzwyczajony do picia alkoholu. Serio. No dawaj, dawaj, Marek. Już nie, nie będziesz się na tym rozwodzić. Znaczy ja to walnę, ale wiesz, zajmie mi to trochę dużo czasu. Mi ogólnie takie rzeczy ciężko wchodzą, mega ciężko. Już mnie skręca. Marek, dawaj, dasz radę. Już dwie minuty się nad tym mówiłaś. Dwie minuty nagrywania, a ty jeszcze Dobra, nie Dobra, spokojnie. Nie dam radę tylko. Kwestia tego, że muszę popijać, nie? Alkohol nie jest ehem, stworzony dla mnie. Nie jest stworzony dla ciebie? Nie jest stworzony dla mnie. Dlatego, jak będę też chciał. Dojścieł... Ty już jesteś pijany, czy, czy, czy to jest żart? Serio. Nie będę tu siedział dwie godziny, to będzie dobrze. Ale ty wypijesz, ile ty wypijesz? No, Marek, no bez przesady, no. Już jesteś pijany? To jest dla osób, które mają słabą głowę, tak? Film. żeby nie pił. Nie no, bez Marek, ty żartujesz w tym momencie, tak? Ja żartuję. Ja rozumiem, że ważysz 52 kg, no ale bez przesady, wypiłeś, to dziewczyny piją ale więc to ja nie jest kwestia tego, że ja ważę 50 kilo, to jest kwestia tego, drogi panie, że ja po prostu mam słabą głowę. Żart, wypij to Marek, bo musimy zakończyć scenę. Myślałem, że szybciej to zrobisz. A da radę jeszcze soku załatwić? Da, da ale weź wypij, wypij najpierw. I przytnę po prostu to, bo masakra jakaś jest jak się czujesz. Czuję się minimalnie podpity albo i podpity. Podpity czy nie podpity? Eee, podpity po prostu, no. Wiesz, to, to jest ten stan, w którym to wszystko dopiero się zaczyna, tak? Przede mną długa droga, aż <coughs> będę pijany. Wiesz, o co chodzi. No nie, niedługa nie droga, bo już, już wydaje mi się, że coś jest to nie tak. Znaczy czy pijany nie jestem, tak mi się wydaje. Już inaczej zachowujesz się normalnie. Nienormalnie, przepraszam. Mark. Już zachowujesz się nie normalnie. Zazwyczaj no tak, tak, tak jeżeli jesteś podpity, no to zachowujesz się troszeczkę inaczej, tak. A jeżeli jesteś już pijany, no to zachowujesz się w ogóle, jakbyś był odcięty od rzeczywistości. To co, zawalimy kolejną turę? A no musiałbyś mi jeszcze dać chwilkę. Czyli co? No bo nie jestem po prostu przyzwyczajony do picia alkoholu, tak ja nie, nie piję przeważnie. A teraz dać mi do wypicia pół litra, no to wiesz, to było ciężko. No Także trzeba chwilę. Czekać, po prostu, nie wiem, tak jak już mówiłem wcześniej, jak wypiję, to w dwie godziny to będzie dobrze. Ale może to zająć więcej. No mi się wydaje, że w ogóle tego nie wypijesz. Też jest taka ewentualność. No bo po prostu nie lubię tego smaku. <grystanie> Zachowujesz się zupełnie inaczej niż ja. Czy tak cieszysz. Się nie, nie cieszysz się? No dobra, pij. Ta woda chyba mi się już nie przyda. Tak mi się przynajmniej wydaje śmiesz mi się co, jak ty to nalewasz. Jezu Chryste. Ale najlepsze to jest to, że ty praktycznie nic nie wypiłeś, a już jesteś podpity, nie? Nie no, nie jeszcze nic sobie, jeszcze troszeczkę możesz dolać. Wiesz co? Widzę, że tutaj ubywa, tak? No ubywa, ubywa. Mogę czuć się dumny. Także, no powiem ci, że jedna trzecia, jak to wypijesz, pójdzie. Twoje zdrowie, Marek. Ale... To jest. Co jakie jest? Ostre. Ostre. Przecież wiem, że będziemy musieli dodać opis, że to zostało wyreżyserowane inacz ten filmu usunął. A nie jest? No to jest, jest! To, to, to jest herbata. To kochani. jest 100% wyreżyserowane. A to jest herbata. Także hmm. Marek teraz wcale nie jest pijany i pije herbatę. Kurde, tam jak otwierałem to to było cięcie rzeczywiście, nie? Wcale to nie było przeklejone. <noise> Muszę narelewać sobie mniejsze powyższe <noise> Ty ty narąbany jesteś, ja Dobra, pito, Marek, pij, pij Coś <noise> mać co? się ze mnie będą, że mam słabą głowę Nie no, herbatę pijesz No co, herbacie <noise> będą się śmiać? tym aktorem jesteś Marek, powiem ci Idealnie udajesz, że to jest alkohol To co chciałem powiedzieć do, do końca Marek, dasz radę I dam, dam, dam ci spokój, no jeszcze łyczek tylko Co ty tak podjuzasz? No, musisz się wybatować? Nie Nie? Na pewno? Czy idziesz serio rzygać już? Nie, albo ja idziesz serio rzygać? Aż tak grubo? Oj, co się ci niedobrze Proszę mnie nagrywać To bardzo <laughs> intymne No dobrze Także jakby co, to nie jest już scenariusz Znaczy, inaczej Ja muszę powiedzieć, że to jest scenariusz Ale słyszycie sami no, jest grubo. Nie wiem, czy w ogóle będziemy w stanie zrealizować ten film. Zobaczymy, czy Marek powróci do żywych, czy, czy odpuszczamy po prostu. Pierwsze żyganko już za tobą, Marek. Kot się bawi czymś. E, Panie Kocie, co tutaj? Czyli co, Marek, jesteś w stanie kontynuować challenge, tak? Jestem w stanie kontynuować challenge w ciągu 900 sekund. 900... A co trzymasz w łapce? E, co trzymam w łapce? No. Nie interesuj się. <laughs> Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Ja przechodzę w takim razie na pozycję. Proszę jeszcze dać mi 870 sekund i przechodzimy. Pane. Dobrze, dobrze, Mareczku. 36 minut, tak? Co 36 minut? Sprawdzałem przed chwilą. 36 minut. Od pierwszego wypicia minęło. Nie wiem, nie liczę tego, Marek. Widzę, że Ty bardziej się tym przejmujesz. Ja co lecisz? No co mam zrobić? Na samym początku muszę dopić to, co przejścia sobie nalałem. Tylko wiesz. Jak będziesz cały czas pić i żygać, to to tak nie będzie się liczyć, bo wszystko wymiotujesz, nie? To już nie ode mnie zawsze. To są siły wyższe. Wyszekie ja mam patent? Jaki? Nalewać sobie delikatnie. No. Łyczek popić. A <grych> jakoś zejdzie. No już wystarczy, pieprzni to i zostało ci... Powiem ci tak, jesteś w połowie. Myślisz? No myślę, że... Albo prawie w połowie, albo w połowie jesteś. Jeżeli to wypijesz. Czy co, wypiję 250, tak? No jeżeli to wypijesz, no tak, będziesz w połowie. A to jest ogromnie. Ja nam to jest dużo. No trochę wymiotowałeś, nie? No ja po połówce mnie poskładało. Tylko, że ja zapijałem bez popity yy, i nic nie jadłem, nie? No to troszeczkę inaczej No niż w twoim przypadku. A co jadłem? Pieczy Tak? A to z rana. No to w sumie też nic nie jadłeś. Też na goły żołądek walisz i zmiotowałeś teraz. No ale teraz z znowu, jak tak. Bierzesz na dwa razy. Pij do końca ten stot. Jest. Nie. Nie zimę Tym razem nie. To widzimy się Marek za jakiś czas na pewno. Za 15 minut się widzimy. Mam mm, podać jakiś opis przeżycia. Mm, to później podasz za 15 minut podasz. Mogę teraz podać. No to podaj, teraz. Nie za 15 minut. Po nie pijcie alkohol, Absolutnie. Alkohol to jest zło. Ja już wiem w tym momencie, że nie byłbym w stanie nic zrobić, ale to przetestujemy sobie później. Nie, no, alkohol to jest po prostu zło, nie. <laughs> Powinni to główno wycofać ze sklepów, bo to po prostu niszczy ludzi, nie? Żałuję w tym momencie, strasznie. Czujesz się zniszczony? No, czuję się okropnie. Nie wiem jaki cel w tym mają ludzie, którzy piją. No to po prostu dla mnie nie ma totalnie żadnego sensu. Ja w tym momencie czuję się okropnie i no i chciałbym po prostu wyjść z tego stanu, w jakim teraz jestem, tak? Aby się po pogłębiać, tak, ten stan? To jest y, największa ilość, jaką kiedykolwiek w życiu wypiłem. Naprawdę żałuję. Nigdy niczego tak bardzo nie żałowałem jak tego, że wypiłem nam alkohol. <grym> No, i to nie jest śmieszne, absolutnie, tak? Do mnie to trochę bawi, bo ja wczoraj piłem też alkohol i wiesz, ja piłem niesmaczną wódkę. No dobra, widzimy się za 15 minut. Nie róbcie tego, naprawdę. Nie bądźcie debilami. Co jest, w duchu? Co? Kończysz zawody? E, w tym momencie jeszcze nie. Co czujesz? Czuję alkohol w sobie. A oprócz tego? Nic nie Tylko alkohol? Dużo tego alkoholu czujesz? 250 ml. A tak serio. No tyle właśnie. Ale dobrze do, dobrze się czujesz czy nie? Nie A czujesz, że będziesz gigać? Chodzi, bo nie. A tak serio się pytam. Do czym ci się tak odbije? Nie wiem. Nie, nie nagrywaj serio, bo pójdę do sądu. Pójdziesz do sądu? Dobra Marek, yy, chcesz jeszcze pić, czy już kończysz? Chcę jeszcze, ale nie w tym yy, momencie aktualnie. Wiesz, no dobrze, ja rozumiem o co chodzi. Dobrze, to widzimy się za chwilę. Dajcie mi czas. Jesteś pewny, tak? Ja wolę yy, się zapytać. Inaczej, ja nie myślę racjonalnie tak. To jak będę widzieć, że już jest za grubo, to po prostu przerwę. Powiem ci tak, to jest pewnego rodzaju trening do Fame ma. Tak samo trenuję Olejnik. A. Także biorę przykład z Olejnika w tym momencie. No tak, trenujesz, że sobie nalewa. Oczywiście, nie Jacka Danielsa, tylko no. to... jakie tam są gorsze whisky. Jabol. Jabola sobie nalewa? Jabola sobie nalewa. Jabola pije, ha? Bez popity. Jabola? Bo no, wiesz, taki sok, ile może kosztować. Ale nie pila i jabola. Bez popity, nie. Ale ty co pijesz? Jacka Danielsa. Bez popity. W ogóle nagrywamy te filmy? Mam nagrane dwa. A jak nam dużo sobie demonetyzacji wideo na te filmy. To z... się za darmo. Ty nie będziesz miał kanału. Lech nie będę mieć kanału. Nie, to mogą ograniczenia wiekowe walnąć. No z przesady, że mieliby tam... No, Myślę, że dadzą? Nie wiem. To ma zniechęcać ludzi do picia alkoholu. Oni muszą zobaczyć, że ktoś źle na, na tym wyszedł. Myślę, że widzą. Pij, maleczku. Do końca. Wcześniej. Jak już jesteś w stanie, to po prostu odłóż i kończ No Widzę, że już kiepsko z Tobą naprawdę. Ile jest wypite? No tak ponad pół. Około 270 ml, jeżeli to wypijesz do końca. Kończysz? Koniec? Żygać, tak? Ja bym już odpuścił to w swoim miejscu barek. Już nie będę tego nagrywał. O, fu. Dobra. Nie co? Nie dobrze mi. Źle? No nie wiem o co chodzi, ja nie piję. Na co ci? Żygać się chce? No nie wiem, no, nie dobrze mi po prostu. Kręci mi się w głowie. zgonowałeś? A co to znaczy? To no, znaczy, że już nic nie zrobisz dalej. No wezwij korecką. Nie no, a chyba że tak to nie jest grubo, co? To to człowieka. Ale co ci głowa ci boli czy to się dzieje? Nie, kręci mi się w głowie po prostu. Uff. Nie grywaj już. A sery... Serio zgonowałeś po takiej ilości? Nie, czy zgonowałem? Jezu zobaczę. Będzie na najlepsze nie bądź. ma co pić pół litra. być ty milion, że wypić pół litra. Trzeba być na widziadomo, że pół litra.